Budowa domu modelowego w Jankach koło Warszawy coraz bliżej końca. Od kilku dni nasze prace skupiają się głównie na wykańczaniu wnętrz. Podłogi i dekoracje ścian są już gotowe. W wideoencyklopedii budowy kolej na następny etap. Tym razem zajmiemy się oświetleniem. Jak je dobierać do wnętrz, jak dobrze rozplanować jego rozmieszczenie. W końcu na co zwracać uwagę przy zakupie oświetlenia. Tymi właśnie tematami zajmiemy się już za chwilę. Bardzo ważne jest, aby plan oświetlenia przygotować już na etapie wykonania instalacji elektrycznej. Dlatego warto wcześniej, choćby wstępnie, przewidzieć funkcję pomieszczenia oraz ich umeblowanie, pamiętając przy tym, że oświetlenie obok roli dekoracyjnej pełni także funkcje praktyczne. Odpowiednio dopasowane oświetlenie może z jednej strony pomóc nam w zrelaksowaniu się po ciężkim dniu, z drugiej z kolei pobudzić do pracy i działania, wpływając pozytywnie na naszą koncentrację. Światło w dużo większym stopniu niż moglibyśmy się spodziewać wpływa na nasze samopoczucie i zdrowie. Ponadto za pomocą oświetlenia możemy kreować przestrzeń, wydobywając walory i kolorystykę wnętrz, a nawet optycznie je powiększając. Wybierając oświetlenie do domu modelowego, zwracaliśmy uwagę na jakość wykonania produktów, ich trwałość i odporność na pęknięcia czy uszkodzenia. Braliśmy pod uwagę estetykę wykonania i różnorodność wzorów oświetlania. Ważna była dla nas także energooszczędność. W przypadku wszystkich pomieszczeń zdecydowaliśmy się na materiały jednego producenta, firmy Spotline. Spośród szerokiej i różnorodnej oferty udało nam się dobrać oświetlenie idealnie odpowiadające naszym potrzebom i oczekiwaniom. Podczas planowania oświetlenia bierzemy pod uwagę dwa aspekty: usytuowanie punktów świetlnych oraz barwę światła. Uzależnione one są między innymi od funkcji, jakie oświetlenie ma spełniać, oraz od takich kwestii jak wysokość pomieszczeń, ilość okien czy umeblowanie wnętrz. W pierwszej kolejności zajęliśmy się parterem. Centralny punkt domu, salon, to miejsce pełniące najwięcej funkcji, stąd oświetlenie musi być mocno zróżnicowane. W centralnym punkcie salonu montujemy lampę Malang L E D, która posłuży nam jako oświetlenie ogólne, zastępujące światło dzienne. Ciepłe, rozproszone światło równomiernie oświetli przestrzeń i stanowić będzie zarazem tło dla pozostałych punktów świetlnych. W salonie, a także w kilku innych miejscach na parterze montujemy kinkiety crest.
oraz delwa. To typowo dekoracyjny typ oświetlenia. Dzięki ukierunkowanemu, ale lekko rozproszonemu światłu wydobędziemy barwy i strukturę powierzchni ścian oraz wyeksponujemy obrazy. W części, w której znajduje się telewizor, oświetlenie komponujemy w taki sposób, aby nie odbijało się w ekranie. Za pomocą oświetlenia ledowego, ukrytego pod panelem ściennym, rozproszymy mrok za telewizorem, dzięki czemu nasze oczy podczas oglądania nie będą się męczyć. W połączonej z salonem jadalni centralnym miejscem jest oświetlony punktowo stół. Stylowa lampa z kolekcji Crest poza funkcją dekoracyjną pełni także rolę praktyczną. Umieszczona bezpośrednio nad stołem powinna dobrze oświetlać całą jego powierzchnię. Dzięki mlecznemu kloszowi lampy światło jest bardziej miękkie i nie oślepia siedzących. W kuchni poza oświetleniem ogólnym powinniśmy pomyśleć o dodatkowym doświetleniu tych miejsc, w których będziemy wykonywać codzienne prace. Blat i zlew oświetliliśmy punktowo dwoma lampami z kolekcji ovo. Dają one jasne, skupione światło, które sprzyjać będzie koncentracji i ułatwi dostrzeganie detali, dzięki czemu nasze oczy nie będą się przemęczać. Takie rozwiązanie bardzo dobrze sprawdzi się także w łazience przy lustrze, czy też przy biurku w miejscu pracy. Elementem dekoracyjnym w kuchni jest zamontowane pod blatem oświetlenie R G B Flex L E D. Przy wygaszonym górnym świetle uzyskamy ciekawy efekt i przytulny klimat. Główną zaletą popularnych L E D ów jest przede wszystkim ich energooszczędność i długie działanie. Przejdźmy do sypialni. Tutaj operujemy głównie zróżnicowanym, łagodnym, rozproszonym światłem, sprzyjającym wypoczynkowi. Efekt ten uzyskujemy, montując na suficie lampę lipsy. Dla zróżnicowania oświetlenia po obu stronach łóżka umieszczamy stojące lampki nocne Riotte. To wygodne rozwiązanie dla osób, które lubią czytać przed snem. Wystrój sypialni wzbogacamy dwoma kinkietami. Interesujący efekt daje także ukryte w suficie oświetlenie, które tworzy przyjemny nastrój. Zasadą zróżnicowania oświetlenia kierujemy się również w przypadku pokoi dzieci. Dzięki zawieszonej pod sufitem lampie z kolekcji Will otrzymujemy miękkie, rozproszone w całym pomieszczeniu światło. Punktowo oświetlamy ważne dla dzieci strefy, biurko oraz łóżko. Poddasze domu modelowego pełni rolę sali konferencyjnej. Zdecydowaliśmy się tutaj na zestaw Eutrak, dzięki któremu otrzymujemy mocne, jasne światło punktowe, równomiernie oświetlające najistotniejsze strefy poddasza. Podsumujmy. W domu modelowym zamontowaliśmy oświetlenie firmy Spotline. Naszym celem było dobranie oświetlenia w taki sposób, aby spełniając swoje funkcje w poszczególnych pomieszczeniach, komponowało się ze stylistyką wnętrz. Ważna była dla nas też jakość wykonania i trwałość materiałów oraz kwestie związane z energooszczędnością.
O tym, jak oświetlenie może na nas wpływać oraz kreować przestrzeń naszych domów, możecie przekonać się na własne oczy, odwiedzając dom modelowy. Konsultanci odpowiedzą na wszystkie pytania i udzielą cennych porad. Ponadto będziecie mieli okazję zobaczyć, jak zaaranżowaliśmy oświetlenie na zewnątrz budynku. O tym też opowiemy już w kolejnym odcinku naszej wideoencyklopedii budowy. Tymczasem zachęcamy do odwiedzenia naszego profilu na Facebooku oraz strony dom modelowy kropka p l.